Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w czwartym odcinku z naszej serii Freespace 2 na moim kanale. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku stoczyliśmy ciężką walkę z Shivanami w systemie Gamma Draconis. Oczywiście no przy ciężkich stratach, ale odparliśmy ich, a przynajmniej na razie zatrzymaliśmy. Aquatin oczywiście nadal stacjonuje w tym systemie. Naukowcy prowadzą badania tajemniczego portalu, który odkryliśmy. No i zobaczmy, co odkryliśmy w ramach badania tego portalu.
With the Gamma Draconis system secure, a task force of Terran and Vasudan scientists is now examining the subspace portal. At this point, the scientists have ruled out the possibility the device is of Shivan origin. Dr. Mina Hargrove, leader of the research team, has issued a report of its preliminary findings. An excerpt of this report follows.
The subspace portal is unlike any Shivan construction we have yet encountered. Though Shivans demonstrate considerable diversity as a species, all Shivan technology possesses certain distinctive properties. None is present in the subspace device, which means we must look elsewhere for the portal's origin. We do know that the device is very, very old, on the order of several thousand years.
The field generated by the interlocking movement of the portal's components creates a subspace vortex, connecting one part of the universe to another. Dr. Hargrove theorizes that whoever built this device may have used it to stabilize a jump node on the verge of collapse. If Dr. Hargrove is correct, this technology is a tremendous discovery. By constructing our own portal, we might be able to reopen the sole jump node in Delta Serpentis. Since the destruction of the Lucifer caused the node to collapse 32 years ago, Earth has remained isolated from the GTVA. We might also be able to stabilize subspace nodes that are currently too volatile for travel, thus creating routes to systems previously unexplored. Our military operation will focus on what lies on the other side of the subspace portal. We must determine where the node leads and the extent of the Shivan presence there. Above all, we must prevent the Shivans from returning to Gamma Draconis. Because the portal will remain active while the research team studies the technology, our systems are vulnerable to attack. Allied Command has deemed this an acceptable risk given the potential benefits.
No jak widzimy, portal tutaj prowadzi do jakiejś całkiem innej części galaktyki, a może nawet wszechświata. Nie wiadomo, gdzie on może prowadzić, ale jak odkryli nasi naukowcy, stabilizuje on zapadnięte i niestabilne węzły skokowe. Węzły skokowe to jest takie coś, co widzieliście w trzeciej misji, gdzie właśnie admirał Bosch nam uciekł. To jest właśnie węzeł skokowy, to jest po prostu miejsce, gdzie z jednego systemu można się przenieść do innego. Dzięki temu w uniwersum Freespace'a można jakąkolwiek linię frontu stworzyć, a nie skacze się z dowolnego miejsca do dowolnego miejsca. Jest to dobry pomysł. No tutaj jak widzimy, naukowcy zdecydowali wspólnie z wojskowymi, że ryzyko ataku Shivan jest dopuszczalne, biorąc pod uwagę korzyści, jakie może nam dać zbudowanie własnego portalu i odbudowanie drogi tego właśnie tunelu na Ziemię. I tak jak mówiłem wcześniej, portal na Ziemię został zniszczony w trakcie właśnie pod koniec Wielkiej Wojny, chyba w ostatniej misji Freespace'a 1. No tutaj widzimy, już mają jakieś plany, żeby odbudować właśnie połączenie na Ziemię. No czy się to uda, zobaczymy. Jak dla mnie ryzyko, narażanie systemów na inwazję Shivan tylko po to, żeby wrócić na Ziemię, nawet żeby wrócić na Ziemię, mimo że no jest to jednak dom naszej cywilizacji, mimo to uważam, że portal powinien zostać jak najszybciej zbadany, a potem wyłączony, no bo jednak Shivanie to jest taki wróg, że nie można ryzykować, że oni nam tutaj wlecą, szczególnie, że no nie wiemy, jak długo wyłącza się taki portal, nie wiemy, czy on nie robi czegoś z tym węzłem, bo jeżeli na przykład w tej chwili miałby być ten węzeł nieaktywny, ale powiedzmy jeszcze wystarczyłby miesiąc działania tego portalu, żeby go ustabilizować, no to na moje oko należy jak najszybciej go wyłączyć, żeby Shivanie nam się tutaj nie dostali. Po drugie... Kurczę, straciłem wątek. Po drugie, nie wiadomo, jak długo ten portal tutaj działa, no tak jak właśnie mówiła ta tutaj doktor Hargrove, nie jest to na pewno shiwańska technologia, więc no pytanie, kto to zbudował. No na pewno nie Wasudanie, z którymi mamy sojusz, którzy są na podobnym poziomie technologicznym co my. Nie wiem, może by była to cywilizacja starożytnych, może to oni zbudowali portal, bo jak właśnie jest mowa w pierwszej części Freespace'a, oni mieli imperium obejmujące chyba nawet całą galaktykę, byli specjalistami właśnie od podprzestrzeni i właśnie oni pod koniec wojny z Shivanami, którą też przegrali, a byli znacznie potężniejsi od nas, odkryli właśnie, że Shivan można pokonać w podprzestrzeni i to pozwoliło pod koniec Freespace'a jedynki właśnie zniszczyć Lucyfera dopiero kiedy był w drodze do Układu Słonecznego, bo dopiero w podprzestrzeni, w czasie tej podróży tym portalem jego osłony były nieaktywne i można go było zniszczyć. Więc może to jest portal starożytnych. Jeśli tak, no to wątpię, czy my zgłębimy ich technologię.
No a pozostawienie tego portalu otwartego, no jednak jest dosyć niebezpieczne. Dobra, dosyć tego mojego monologu. Lecimy dalej. Skoro mamy lecieć na drugą stronę portalu, zobaczmy, co tam jest.
At 1540 hours, the GTD Aquitaine entered the subspace portal in Gamma Draconis and jumped to our current position. We have entered a nebula, a vast and dense ionized field, and possibly the remnant of a supernova. We have traveled farther than any Terrans in the history of subspace travel. The nebula has severely limited the Aquitaine's long-range sensors. We are deploying our fighter wings to explore the immediate vicinity and determine the extent of the enemy presence. Each fighter squadron will deploy a flight of 4 wings. Alpha, Zeta, Iota, and Kappa will patrol a series of 4 waypoints. Zeta Wing will lead this sortie, so follow Zeta 1 and do not stray. Be advised the nebula could interfere with your onboard systems. The ionized field will compromise your sensors, even within combat range.
No dobrze, mamy ciekawą tutaj misję. Patroluj mgławicę ze skrzydłem Zeta. No dobra, mgławica. Jak widzicie, tym razem lecimy takim myśliwcem. <clears throat> To jest Herkules Mark II, ciężki myśliwiec szturmowy. Nasi skrzydłowi również takowe myśliwce mają. Tutaj, jak widzicie, już dostaliśmy takie uzbrojenie, jak ja wolę. Jeżeli nam ogranicza działanie systemów, tak jak mówili, tych naszych sensorów, to ja nie wiem, czy te rakiety będą w stanie zablokować się na celu. No dlatego wolę wziąć sobie rakiety niekierowane, których mam też znacznie więcej i po prostu będę mógł zasypać wroga ogniem. No dobrze, zobaczmy zatem, jak wygląda mgławica w świecie Freespace'a.
Iota Wing, you are cleared to take off.
Wow.
Kappa Wing, you have clearance. Zeta Wing, go. Alpha Wing, go.
Nic nie widać kompletnie. Ciekawe, jak tu walczyć w takiej zupie. No dobra, mamy lecieć za Zetą 1.
Alpha, form up on Zeta. Follow Zeta 1's lead to the waypoints.
Okay, Alpha, target my fighter and try to keep up. Boost your engine power and be ready to hit your burners because we're gonna get through this one fast and clean.
Good luck, pilots. Keep a tight formation and look out for each other. Let's all get home alive.
Właśnie, wróćmy wszyscy jakoś żywi do domu, bo tutaj kompletnie nic nie widać. Nawet jak Shivanie zaatakują, to nie będziemy wiedzieli skąd.
How are we supposed to get a visual confirmation? I can't see a thing in this mess.
Rather be fighting the NTF, if you ask me. I never signed on for hunting Shivans. Don't kid yourself. We're the ones being hunted, pilot.
Command should shut down that portal and send the Aquitaine back to Deneb. We've got no business being out here.
If Command needs your opinion, they'll promote you to Admiral. Now shut up and focus.
O, ja się z tym zgadzam, że powinni go wyłączyć i odesłać nas z powrotem do Deneba. Bardzo mi się to podoba.
All flights report in.
This is Iota 1. Sensors are picking up zilch, Command. We're flying blind out here.
Alpha 2 here. Nothing to report.
This is Zeta 1, all clear.
Kappa Wing, what's your status? Over. Kappa Wing, this is Allied Command. Please respond.
O, już gdzieś nasze jedno skrzydło zniknęło. No właśnie o tym mówię.
Iota Wing, investigate Kappa's last waypoint. The ionized field is interfering with our transmission.
No właśnie, czy to po prostu jest zakłócenie transmisji, czy oni już po prostu nie żyją? No, tak jak mówię, no tutaj... Widzieliście to? Coś tam tak jakby wybuchło. Może to na YouTubie zobaczycie. Może będziecie sobie mogli cofnąć troszkę nad moim celownikiem, po lewej na górze. Jakieś pół minuty temu. O, widzicie? Znowu coś tam przede mną jest. Czekajcie, ja to wezmę tą ramkę. Tak żebyście to też mogli zobaczyć. Może wy to zobaczycie też na YouTubie. Już się muzyka zmienia, czyli coś jest nie tak.
I'm picking up something on sensors. I can't get a lock.
No już jakieś odczyty mamy wrogie, czerwone. Shiwanie, no.
Hostile targets confirmed! A wing of Manticores closing fast!
Pilots, destroy those fighters and stay alert. Watch for a flanking maneuver.
No problem, Command. We'll take them down.
Dobra, rozwalmy ich. No, widzicie, co tu się dzieje? Kompletnie nic nie widać w tej mgławicy. Nawet nie wiem, Dobrze, że tu mamy to wspomaganie celowania jako takie. Dobra. Dobra, dobra, już jest okej.
All bandits are down, Command. Area secure.
Dobra, posprzątaliśmy ich.
Resume your patrol, pilots.
No dobra, lećmy dalej, zobaczymy, co tu się będzie działo, bo ja widzę, nie jesteśmy sami w tej mgławicy.
There's gotta be a base or destroyer in this nebula somewhere. Those fighters couldn't survive out here on their own.
O, ja się z nim zgadzam.
This nebula could be 10 or 20 light years in diameter. Finding a single ship would be impossible.
Unless the Shivans find us first.
Do we have a status update on Kappa Wing?
Negative. No word from Kappa yet. We'll find out in debriefing.
Jak widzicie, robi się niefajnie. Shivani gdzieś tu są. Jakąś bazę mają albo niszczyciela, z którego startują. My kompletnie nic nie widzimy. Skrzydło nam jedno zniknęło.
De facto nawet...
Hostile indicators on radar.
W sumie to my nawet nie wiemy, gdzie my tak dokładnie jesteśmy. Bo no nie da się nawet określić... Żadnych innych gwiazd nie widać, niczego. Nie da się naszej pozycji określić względem innych gwiazd, no bo wiadomo, jeszcze w innych systemach, jakichś nam znanych, moglibyśmy określić po prostu nasze położenie.
I can't hold them off much longer.
Wyluzuj tam, ja już tu lecę. Luzuj się. Luzuj się, Alfa 2, ja już tam nie panikuj, ja już lecę. No fajnie ją uratowaliśmy. Ja już lubię tą typiarę. Ona ma podobne zdanie co ja, że powinniśmy wyłączyć ten portal w cholerę. Jak tu są Shivanie, to jedyne co to zaminować portal, zaminować drogę do nas i modlić się, żeby nigdy do nas nie przylecieli. Oddaliliśmy się trochę od Z1. Ja sobie tutaj przerzucę oczywiście pełną moc na napęd, żeby jak najszybciej do niego podlecieć.
Okay, let's get back on patrol. Alpha, follow my lead.
Dobra, alfy już się zebrały na skrzydłach Zety. Ja trochę podniosłem poziom trudności, dałem poziom normalny, bo to było jednak za łatwe. O, co tutaj się dzieje? Tu jakieś szczątki. Wyglądają trochę jak szczątki statków szywańskich. To było dziwne. I jakiś odczyt mamy znowu na radarze. Co? Dziwne.
Hold on. I got a visual on something big. A cruiser or a corvette.
Do you recognize the configuration?
Mam odczyt.
Is it a Rakshasa or a Kane?
Negative, Command. It's a Terran cruiser, Fenris class.
Mam od... Nasza jednostka.
There's no allied ship authorized in your vicinity. Hail them, pilot.
Co jest?
This is Zeta Wing of the 107th Ravens, GTD Aquitaine. Please identify yourself.
This is Captain Arthur Romig of the GTC Trinity. We have sustained heavy damage and our jump drive is inoperative. We need immediate assistance.
Your designation is incorrect, Romig. Your ship defected to the NTF 10 days ago. You have been stripped of your rank and citizenship in the GTVA. Surrender the Trinity or be destroyed.
Jakiś statek NTF.
As captain of the NTC Trinity, I surrender on the condition you get us the hell out of here.
What's your status?
We repelled the Shivan attack, but engines sustained critical damage. I powered down non-essential systems so the Shivans wouldn't detect us. We've been drifting ever since.
What's your assessment of the damage?
Some components were destroyed in the attack, but my chief engineer thinks a field repair is possible.
We will send a damage control team with the necessary components. Transmit your diagnostics.
Transmitting now.
What were you doing out here, Romik?
As a prisoner of war, my rights are protected under the Beta Aquilae Convention. I will answer no questions, Command.
I thought rebels didn't recognize BATAC.
No, but we do, pilot. Damage control has been deployed. They should be arriving momentarily.
Dziwne, co tu robi statek NTF? Przecież no my byliśmy pierwszą jednostką tutaj ludzi i Vasudan, która tu weszła.
Discovery here, initiating docking procedure. Watch our backs, little friends.
Skąd oni się tu wzięli?
Bandits incoming!
Dobra. Potem się tym zajmiemy.
Hull integrity failing! Get me out of here, Command!
Shiwanie przylecieli. Wieża. O. O. Dobra. Shiwanie przybyli, musimy ich zniszczyć, musimy ochraniać tutaj te nasze jednostki. Dopóki oni nie zadokują i nie dokonają napraw tego napędu, musimy ich ochraniać. No dobra, zobaczmy, co tu się będzie działo. No zastanawiam mnie, dlaczego oni się tutaj wzięli.
Prepare to be boarded, Trinity.
Trinity standing by.
Coraz dziwniejsze się to robi. Tu pozwolili Boschowi uciec w tej trzeciej misji. Tutaj nagle...
Docking point secure. Okay, Romik, we're taking you and your crew into custody. Follow the drill and no one gets hurt.
Dziwne, no. Tu niby dowództwo pozwoliło uciec Boschowi z tego systemu, gdzie byliśmy ostatnio. Teraz odkrywamy statek NTF głęboko na terytorium Shivan.
More hostiles incoming.
Co to ma być?
Keep the Shivans away from the Trinity pilots. That ship won't survive another attack. Give us a time estimate, Discovery.
We can jury-rig a solution in 15 minutes, Command.
15 minut na naprawę. No, trochę długie te naprawy, ale dobra. Ja na razie jeszcze nie widzę żadnego celu tutaj na radarze. Dobra, już widzę. No dobra, musimy obronić ten krążownik.
Can you bring the anti-fighter turrets online?
Negative. We need all power on engines.
Aha, fajnie, czyli nie dość, że on jest, się nie rusza, to też walczyć nie może. No to cudnie. Dobra, czyli musimy robić tutaj za ochronę dla niego tak.
You need to buy us more time, pilots.
Spokojnie, zaraz wam załatwimy więcej czasu. Dlaczego Shivanie... Znaczy, no to akurat jest mało ważne, dlaczego Shivanie ich zaatakowali. Bo Shivanie są tacy, że jak coś zobaczą, to najpierw biją, potem pytają.
Ale no, jak widzicie, robi się tutaj ciekawie. Ta tajemnica coraz bardziej rozbudowana się staje. Już chyba nie tylko chodzi o jakiś nowy typ jednostek. Tego dotychczas nie było ani we Freespace 1, ani tutaj we Freespace 2 nie napotkaliśmy tych jednostek.
Bandits incoming!
Autodopasowanie prędkości sobie włączymy. To jest bardzo silna jednostka z tego, co ja widzę. No, mają mocno te osłony. Ja oczywiście spróbuję ich tutaj zniszczyć jakoś. Ale Trinity ma już tylko 10%. Zniszczyli nam ten krążownik.
We've lost the Trinity. All wings return to base. We're aborting this mission.
Dobra,
Zeta Wing here! We're bugging out! Check your six!
dobra, tutaj jak widać jesteśmy bez szans. Dobra, uciekamy. Wszyscy wracamy do bazy.
No!
Skrzydłowych nam zdjęli. Co tu się dzieje?
You confronted an overwhelming Shivan force in a hostile environment. Under these circumstances, there was nothing you or anyone else could have done to save the Trinity and our boarding party. You were lucky to survive this sortie, pilot. We have heard nothing from Kappa Wing since they vanished from our sensors. Unfortunately, we must presume the worst. They will be listed MIA unless we find evidence to the contrary. Our search parties have found no trace of these fighters. The presence of the Trinity deepens the enigma of the NTF's secret agenda. What was the Trinity doing out here? And what does Bosch know about the subspace portal? All patrols have uncovered an extensive Shivan force in the nebula. Command will deploy more warships through the subspace portal to assist with our mission of exploration and containment. Iota and Epsilon Wings encountered two Shivan cruisers near our current location. When our reinforcements arrive, we will move against them.
No jak widzicie, tutaj sytuacja staje się nieciekawa. Po skrócie dla osób, które może troszkę nie rozumieją za bardzo angielskiego, takiego rozwiniętego, bo to jednak jest no, dla takim, no wiadomo, fachowym angielskim. Nie obwiniają nas tutaj o to, że Trinity został zniszczony. Stwierdzono, że walczyliśmy z przeważającymi siłami wroga we wrogim nam środowisku. No to jest prawda, bo w tej mgławicy kompletnie nic się nie da zobaczyć. Nadal nie mamy żadnych informacji, co się stało z tym jednym skrzydłem Kappa, które nam zniknęło. Prawdopodobnie podejrzewają, że nie żyją, ale umieścili ich na liście zaginionych w akcji, dopóki nie znajdą żadnych dowodów.
Tutaj, tak jak właśnie mówiłem, ta obecność tego krążownika Trinity pogłębia właśnie te wszystkie, znaczy rozbudowuje te wszystkie tajemnice wokół NTF-u i tego, co oni tam dokładnie robili. W sumie to nie wiemy, nadal nie wiemy, co Trinity tam robił po prostu w tej mgławicy i co ten admirał Bosch de facto wie o tym portalu, no bo wątpię, żeby statek NTF-u tak samopas udał się po prostu na drugą stronę nieznanego portalu, który nie wiadomo gdzie prowadzi, nie wiadomo kto go zbudował, nie wiadomo o nim nic de facto. No to jest takie dziwne, żeby po prostu ten krążownik tak bez powiadomienia swojego przełożonego, swojego najwyższego dowódcy, od tak sobie po prostu wskoczył tam, no i przepadł. Bosch musiał coś po prostu wiedzieć o tym portalu. I teraz jest pytanie, ile on wiedział o tym portalu? No musimy się dowiedzieć, bo jeżeli on wie o tym portalu, wie coś więcej niż my, to może nam pomóc, może uda się go jakoś przekonać, żeby nam pomógł tutaj, jeżeli byśmy go pojmali albo coś. Bo ja nie pamiętam właśnie, jak skończył się ten wątek z NTF-em. Ja miałem po prostu wersję demo, gdzie spora część misji, jakieś 90% było wycięte. No to było takie dosyć okrojone demo, tam były tylko właśnie ta pierwsza misja, którą robiłem. Potem była jedna misja w Mgławicy, jedna, dwie, potem takie misje poza Mgławicą i parę ostatnich misji, gdzie już była tylko strzelanka. Właśnie nie wiem w sumie, jak skończyła się tutaj ta fabuła z Boschem. No zobaczymy. Tutaj też wszystkie patrole odkryły obecność Shivan właśnie w Nebuli, w tej mgławicy. Dwa krążowniki odkryliśmy. Będą tutaj na pewno wysyłane jakieś posiłki przeciwko tym krążownikom, no bo jeżeli Shivani mają tam krążowniki, to na pewno mają też tam coś więcej. Na pewno jakiś niszczyciel tam też mają. No jak widzicie, sytuacja tutaj robi się nieciekawa. Muzyka też taka właśnie nastrojowa. Czyli może jakieś rekomendacje odnośnie tego. Nie no, nie ma żadnych rekomendacji, czyli chyba nie mogliśmy nawet ocalić tutaj tego krążownika. Dobra, to zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Ja wam dziękuję, że oglądaliście kolejny odcinek. Wkrótce zapraszam was na więcej, no bo wciągnęła mnie ta fabuła. W demo grałem, demo mi się bardzo podobało, nie wiedziałem, że fabuła normalnej gry jest tak rozbudowana, dlatego na pewno jeszcze dzisiaj będę nagrywał kilka odcinków, one wszystkie pewnie będą w weekend wrzucane. Tak więc no dziękuję wam, że oglądaliście. Jeśli chcecie też poznać razem ze mną, jak tutaj skończy się ta fabuła, to zapraszam na więcej. Zostawiajcie komentarze, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. No i do zobaczenia, na razie!